Gdzie jest PERMAFO? Kuratorem tej wystawy jest pani Anna Markowska, która stoi obok mnie, aranżerem pan Jerzy Kosałka, który znajduje się tam na balkonie. Koło mnie przede wszystkim stoi Natalia L L, która jest naszą wielką współpracowniczką w naszym muzeum.
Z jednej strony chciałabym, żebyście Państwo wrócili do lat siedemdziesiątych, ale to nie jest tylko wystawa historyczna. Chcieliśmy bardzo, żebyście Państwo mimo tych starych mebli, które żeśmy y, przynieśli tutaj, poczuli, że to jest wystawa współczesna. Nacisk na nowe media, na nowoczesność, na to, żeby być tu i teraz, nie oglądać się w przeszłość. Y, to, co było takie fantastyczne we Wrocławiu, e, jest ciągle aktualne. Także to jest wystawa y, także e, skierowana na teraźniejszość.
Ten okres właśnie lat końca sześćdziesiątych, siedemdziesiątych wniósł sztukę, właściwie to była rewolucja sztuki, bo cóż, powstał happening, powstał performance, sztuka pojęciowa, sztuka konceptualna, po prostu sztuka efemeryczna i moglibyśmy jeszcze wymieniać i wymieniać wszystkie rzeczy, które powstały, a których wcześniej nie było. Ja bardzo się cieszę, że w takim właśnie okresie mogłam zaistnieć w sztuce, no bo skończyłam studia, no i miałam właśnie to pole do popisu, że mogłam czerpać już z tych nowych rzeczy, które powstały. Chcę powiedzieć, że to jest też hołd złożony tym ludziom, którzy byli współorganizatorami wystawy, to znaczy Galerii PERMAFO, tej idei, którzy już nie żyją. Zbyszkowi Dubakowi, Antoniemu Dzieduszyckiemu, którzy naprawdę wiele trudu włożyli, żeby jakoś tą naszą szarą rzeczywistość i sztukę, która już troszeczkę była taka zastała, żeby ją po prostu troszeczkę ubarwić.
Dziękuję Ci bardzo, kochanie.
Zastanawia mnie jednak pewna szczególność poznawania przez sztukę. Otóż sztuka nie daje odpowiedzi wprost, nie formułuje gotowych definicji, nie zapisuje recept. Sztuka przede wszystkim zadaje pytania.
No help from my friends. So, oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Oh Lord, won't you buy me a color T V? Dialing four dollars is trying to find me. I wait for delivery each day until three. So, oh Lord, won't you buy me?